Jeśli zauważasz u siebie efekty takie jak zasypiam łatwo i szybko, wracam z pracy zmęczony, ale rano również wstaję zmęczony, jest mi ciężko wstać, najchętniej włączyłbym budzik, a wstaję z łóżka tylko dlatego, że muszę, że mam obowiązek. Gdyby tego nie było, to po prostu zostałbym w tym łóżku, czy też zostałbym. Kolejnym symptomem jest to, jeśli masz problem z zaśnięciem i kładziesz się, po twojej głowie krążą myśli i przez 2-3 godziny nie jesteś w stanie zasnąć. I następnym symptomem jest to, gdy zasypiasz, ale wybudzasz się w nocy, zwłaszcza właśnie między godziną trzecią a czwartą, gdzie te fale mózgowe są na najwyższym poziomie, gdzie aktywność mózgu jest największa i wtedy wybudzasz się i nagle po prostu wodospad różnych myśli. Myślisz jedna myśl za drugą, co w pracy, co ze znajomymi, to, tamto i tak dalej. Jeśli takie symptomy występują, również to Reishi fajnie się sprawdzi, bo oznacza to, że twój układ nerwowy jest po prostu przestymulowany, o co w XXI wieku oczywiście nie trudno. I tak naprawdę taką suplementację w podstawie zarekomendowałbym każdemu. Oczywiście warto też wieczorem przyjmować magnez, najlepiej w formie glicynianu czy też taurynianu, ponieważ będzie fajnie wpływał właśnie na wyciszenie tego układu nerwowego, na wyhamowanie całego organizmu.